Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, słowo dzisiejsze to miłosierdzie. Szokowało mnie dzisiejsze słowo, bo okazuje się, że nie zawsze dawanie jałmużny, czynienie cedaki, czy inaczej, nie zawsze dawanie tego, co wydaje się jałmużną czy cedaką, może być miłosierdziem, czy jest miłosierdziem. Okazuje się, że jeżeli tylko. Wykonujemy martwe przepisy prawa albo uspokajamy swoje sumienie, dając jakieś, yy, jakiś koper, jakiś kminek, wszystko co w paczki żywieniowe można spakować albo ubrać, albo po prostu dajemy jakiś grosz. Nie zawsze jest miłosierdziem i nie musi być miłosierdziem, bo może być bardzo martwym wypełnianiem prawa, albo uspokajaniem sumienia, albo dawaniem dla świętego spokoju. A tymczasem Jezus mówi sprawiedliwość, miłosierdzie i wiara. To czyni naszą jałmużnę właśnie taką, do której zaprasza nas Bóg i która jest realizacją przykazania miłości Boga i bliźniego. Takiego czynienia dobra życzmy sobie dzisiaj nawzajem i niech nas szczerzej błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Kochani, zanim powiem, zostańcie z Bogiem, to proszę was, bo przez wakacje nam mocno gdzieś poleciało to wszystko. Proszę Was, subskrybujcie nasz kanał, yy, dawajcie łapkę w górę, udostępniajcie. Spróbujmy dorównać się statystyką z czerwca. Może się uda. Yy, zatem zostańcie z Bogiem. I do usłyszenia i do zobaczenia jutro.